Siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku z Icarusa. Yy, jestem w ogóle na innej misji niż byłem, bo byłem na drugiej misji. Wróciłem się na misję pierwszą, bo strasznie mi się na tamtym świecie wszystko zjebało. Stworzyłem sobie, widzieliście, domek taki fajny. Spalił się. Stworzyłem drugi taki fajny domek, też się spalił od pieca, kurwa, który mówili, że nie będzie podpalał rzeczy w domu, ale podpalił. Tak więc wybudowałem, wrzuciłem siebie na, wróciłem sobie na y, pierwszy świat, na pierwszą misję i zacząłem sobie powolutku ciułać, żeby sprawdzać, jak to będzie wszystko wyglądało. No i tak, i udało mi się na razie jeszcze domu nie spalić. Udało mi się stworzyć y, kamienny piecyk do przepalania, jak widzicie, rzeczy. To mi się udało stworzyć. To jest jedno. Po drugie, udało mi się stworzyć kowadło. Po trzecie, yy, to dziadostwo, które produkuje mi tlen cały czas. Mam dwie szafy. W szafach mam pochowane jeszcze koper z wyprawy i troszeczkę żelaza. Nie za dużo, bo nie za dużo, ale troszkę mam. Tutaj sobie stworzyłem taką bardziej yy, skrzyn- z tą yy, szafę na takie ważniejsze rzeczy. Tutaj mamy znowu yy, szafę na pierdoły, czyli widzicie patyki, chuje muje, dzikie węże, fibersy. Ale także mamy, chociaż w sumie tą skórę, kości mogę tu w sumie zostawić i to, ale to bym może dał jednak tutaj, bo to są dość istotne rzeczy. Dobra. Yy, udało mi się stworzyć w końcu łóżeczko kulturalne w moim pięknym, wypasionym domku, który na razie stoi i się nie rozpada. Yy, udało mi się stworzyć lodówkę. Mistrzostwo świata sprawa, tylko że kurwa nie mam do niej lodu. Myślałem, że wszystko będzie elegancko, że będę miał sobie lodóweczkę, nie będzie mi się psuło jedzenie. Wygląda ona tak, a tu chuja, bo nie mam do niej lodu. Żeby zdobyć lód, trzeba mieć łopatę, trzeba iść po śnieg, kurwa. I wtedy będziemy mieli lód. No dobra, trudno. Mamy stworzonego yy, crafting bencha, który nam pozwala tworzyć tutaj no te podstawowe rzeczy, które sobie po porobiłem, czyli yy, na zbieranie deszczówki, na sadzenie nasionek, nasz piec, nasz piecyk do przepalania, liny i takie tam. I kowadło. Tutaj wszystko można było z tego crafting bencha stworzyć.
Potem mamy Textiles Bench, w którym mamy, o właśnie, już mamy stworzony, udało się, plecaczek sobie zrobiłem. Dużo nie, dużo on nie daje, ale zawsze coś. Także mamy stworzony plecaczek. Parę troszeczkę kilo więcej możemy nieść. I tutaj mamy, nie wiem jak to się nazywa, jak to się wymawia, ma masonry, masonry bench, dzięki któremu możemy tworzyć już y, kamienne rzeczy. Tylko nie sądziłem, że żeby stworzyć kamienne rzeczy będę potrzebował kurwa dwanaście gwoździ, żeby stworzyć jedną ścianę. No jak? Do kurwa kamiennej ściany gwoździe? I skóra? No ale dobra. Mamy to porobione. Chciałem sobie zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Dlatego zostawiłem sobie troszeczkę gwoździ. W, w talentach się za bardzo nie pozmieniało. Mam dziewiętnasty poziom. Mam dziewiętnasty poziom. Chciałem wbić dwudziesty, żeby sobie jeszcze odblokować tutaj nowe ciuszki. Bo z tutaj z pierwszego poziomu yy, już chyba nie będę w nic szedł, bo chyba mi się nic nie przyda. Wszystko, co bym chciał, mam bodajże już odblokowane tutaj. Ewentualnie jakiś pójdę sobie ten yy, yy, kurde, kościany nożyk ewentualnie. Z dwójki natomiast, no już widzicie, mam też sporo rzeczy tutaj poodblokowywanych. Yy, lepsze łuki, tutaj mam manierkę na wodę, manierkę na tlen, mam łapacz piorunów. To się na pewno przyda, żeby mi burza nie przyjebała w dom i żeby mi się znowu dom nie spalił. Mamy kuszę. Yy, mamy te pochodnie na ścianę, tutaj te piecyki na deszczówkę. To jeszcze nie wiem, jak się używa, ale też sobie to muszę obczaić. Mamy grilla, kowadło i tutaj mamy te żelazne rzeczy. Yy, stalowych może na razie nie będę robił, bo na stalowe trzeba by było dużo stali, a na razie stali spotkałem praktycznie nic. Yy, tutaj możemy sobie plecaczek i ten tekstil odblokowany mam. A tutaj, tak jak mówiłem, gdzie były te ciuszki? To były chyba te. Te ciuszki sobie chciałbym jeszcze tutaj poodblokowywać, żeby mieć. No i tutaj się zacząłem przenosić do właśnie e, budowania z betonu. Tylko nie sądziłem, że to budowanie z betonu będzie aż takie kurwa wymagające. Tutaj możemy sobie stworzyć jakiś jeszcze stół do przerabiania drzewa, dzięki któremu będziemy mieli jakieś inne przerobione drzewo zrobione. Tutaj się nam już robi, zapada noc. Chciałbym jeszcze zobaczyć yy, skinning bench, dokładnie. Potrzebowałbym dwadzieścia skóry. Czy ja mam tyle? Mam tyle. Akurat będę mógł sobie stworzyć jeszcze Yy, nowy... Odpalę sobie pochodnie. Te pochodnie też są fajne, nie podpalają ci domu. Przynajmniej mi na razie nie podpaliły. Tutaj sobie to mogę dezaktywować. Weźmy sobie to jedzonko, bo szkoda mi węgla, żeby się palił. I spróbujmy sobie stworzyć ten stół do skurowania. Czy on faktycznie będzie mi dawał, że będę dostawał więcej skóry i kości i wszystkiego, jak będę tutaj sobie przynosił zwierzaczki? Czy nie? Zaraz się wszystko okaże. Postawmy go sobie. Duży on jest, czy nie? E, malutki. To ja go sobie może postawię tu. Aha. I tutaj mam sobie teraz kłaść niby zwierzynę, co? Okej, a mamy jakąś tutaj zwierzynę, jakiegoś wilka czy coś? Nie mam chyba nawet porobionych strzał. No właśnie, muszę sobie zrobić troszkę strzał. Wczoraj też zginąłem po drodze, ale na szczęście yy, zabiłem cztery wilki, które się na mnie rzuciły w nocy. Nie widziałem totalnie nic. Zabiłem cztery wilki i chciałem się wybandażować. Dojechał mnie piąty wilk z szóstym. Ogólnie ich było z sześć albo z siedem tych wilków. No dojechały mnie, ale do czego dążę? Że zabiwszy te pierwsze cztery dziki... Dziki. Zabiłem te pierwsze cztery e, wilki i e, wbił mi się poziom dziewiętnasty. Także luks sprawa, bo po chwili zginąłem, ale nie musiałem całego poziomu wbijać od nowa. Bo to jest strasznie, strasznie to jest chujowe, że jak zginiesz, to tyle musisz sobie nadrobić, ile miałeś poziomu. Ale no cóż. Deszczóweczka mi się tu ładnie zbiera ślicznie. Super. Pasowałoby mi jakiegoś wilka dorwać, czy, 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 czy kogokolwiek. Stworzę sobie te strzały. Bonowe. Dosięgnę stąd? E, dosięgnę. Ale to muszę sobie, wezmę sobie tak. Crafting. Skóra? A na co mnie skóra, kurwa, Donik? Dobra, nieważne. Potrzebowało mi jeszcze skóry. Tutaj mamy jakiegoś jelonka. Ciekawe, czy by się go udało trafić. Czy będzie uciekał.
A, jebany to przeżył, no ale dobra. Nic nie szkodzi. Tutaj widzę, że mnie pogoda chce strasznie dojechać. Więc bym sobie się kopsnął do domu. Tutaj mam poodstawiane już materiały, co sobie ekspiłem. No bo ekspię sobie tak, że zbieram sobie rzeczy. Mianowicie drzewo i wszystko. Mogę się już kimnąć? Już jest po burzy? Chuja tam po burzy jest. Odpalmy sobie piecyk. I kimnijmy się. Dokładnie. Musi być odpalone światło, bo inaczej nasz, nasze łóżeczko nie będzie działało. Ale widzę, że burzę dalej mamy. No nic. Dobra, skoro burzę dalej mamy, no to sobie muszę tutaj podziałać. Ja sobie jeszcze wbijam poziomy, robiąc w ten sposób. I tworzę sobie po prostu ściany. Bo za jedną ścianę mam... O, tutaj był królik. Mogłem spróbować go dojechać. O, wilk. Dobra, dostaniesz na papę. Mamy wilka. Yy. O nie, jak się go brało? Wyrzuciłem sobie jeszcze plecak, tak. Ej. Co, nie mogę go wziąć jak mam plecak, kurwa, czy co? Co jest grane? Aha. No, nie mogę go wziąć jak mam plecak. Super. A plecaku, kurwa, nie mogę sobie schować do ekwipunku. Więc to jest troszeczkę bez sensu z tego, co widzę. Tu już widzę, jest jedna rzecz, którą by mogli poprawić. Yy.
Co to się odjebało? Co to się odjebało? Zniknął mi kurwa wilk? Nie rozumiem. No to przecież kurwa miałem wilka. Zryło mnie to teraz. Wracam po mój plecak. A no dobra, mamy kolejnego wilka. Spróbujmy jeszcze raz. O! Horda znowu. Nie! Nie skuruj go, kurwa. Dobra, no jak już go oskurował, to trudno. Wezmę sobie go. Ten wilk tam chyba mam jeszcze jednego wilka koło domu. Spróbujmy. Eee, połóż. Wejdź w interakcję. I stwórz. Zobaczmy. O! No faktycznie sporo. Cyk sobie poodkładajmy. No faktycznie sporo, ty. Trzeba będzie chyba jednak tak robić. Załadujmy sobie tlen. Co mi potrzeba do ścian? Do ścian mi potrzeba fibersów, ale fibersów to ja mam w chuj. Tylko sobie bym je pozbierał. Ściany niech mi się tworzą. Zryło mnie tylko, że ten... Kurwa, ta prędkość tu. Dobra, mamy zajączka. I z nim też to będzie takie proste? Weźmy sobie go.
Ty no? I strasznie dużo rzeczy z tego leci faktycznie, ej. Opłacalna sprawa. Bo ja zaraz faktycznie będę miał... Yy, przy takim tempie to będę miał materiały faktycznie na... Yy, kurwa. Na ekwipunek. Ciekawe tylko jeszcze jak się robi, żeby żelazo było takie dojebane. Hedzik poszedł. To jest coś, co lubię najbardziej. Zobaczmy, ile z tego będzie. Nie wiem jeszcze, jak się dach tutaj robi. Widziałem, że ludzie mieli porobiony dach. Kurwa, z tym jeleniem na plecach wyglądam. Widziałem, że ludzie mieli porobione dachy. Ja na razie mam odblokowane coś takiego, ale to mi nie robi, nie robi mi w dalszym ciągu to ściany. I nie wiem, co mam z tym zrobić. Ale no cóż. Zaraz będę miał dwudziesty poziom. Ładnie ten jelon tu wchodzi. Ale z królika chyba było więcej tego. Mam wrażenie. Mamy dużo liny. Znaczy dużo skóry i mięska. Mięsko bym sobie dał, żeby się przepalało kulturalnie. Ale tutaj chciałem zobaczyć, czy coś jeszcze mogę sobie stworzyć. Mogę sobie stworzyć manierkę na wodę, ale tutaj mogę sobie stworzyć manierkę na tlen. Ja bym chyba wolał na tlen. E, fibersów sobie pozbieramy. Wejdę sobie tu i stworzę sobie manierkę na tlen. To może być przydatne. Chociaż w sumie jak już mam, to na wodę też od razu sobie zrobię. Dobra, stąd już nic nie mogę zrobić. Tutaj też nic nie mogę zrobić. Eee, pozostaje mi chyba tylko tworzyć te ściany. No bo co? Potrzebujemy drzewa, kamienia i gwoździ. To to bym sobie wszystko poodstawiał. Cyk, cyk.
Cyk. Eee, fibersików. Te ściany na razie też odłożę. Zacięło. Linę jednak też tutaj odłożę. Dobra. I, a mamy gdzieś jakieś materiały budowlane? Mamy tyle, co tutaj koło domu. Kamienie i drzewo. Dobra. Szybkie obadanie sytuacji. Nie miedziane, tylko yy, żelazne. czterdzieści gwoździ. Nie wiem, czy mi to starczy. Zaraz się okaże. czterdzieści osiem gwoździ. Aha, jeszcze ledery. No dobra. Lederów mam jeszcze pięćdziesiąt. To na coś tam powinno starczyć. Co to jest? Potrzebowałbym... Masakra. Z cztery bym potrzebował podłogi, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ścian na razie nie liczę, bo ściany pewnie też tylko cztery mogę zrobić. No właśnie. Hmm. No trochę se tego będę musiał pozbierać. Jak sobie będę chciał tak tworzyć. Mianowicie gwoździ już nie mam. Skóra mi się też zaraz skończy. Ale spróbujmy wybudować sobie kamienny dom. A, bo dobra. Ja sobie tutaj jeszcze pocisnę troszeczkę tych materiałów i w kolejnym odcineczku wybuduję jakąś taką malutką kliteczkę z tego kamienia, żeby było wiadomo, co, jak to wszystko wygląda i tak dalej, i tak dalej. Także dobra, no co? W tym odcineczku to by było na tyle. Popokazywałem, co mi się udało odblokować. Popokazywałem, co mi się udało stworzyć. Popokazywałem mniej więcej, co może z tego wszystkiego powychodzić. Także no.
Dużo informacji zostało już zawartych dzisiaj. Jak znowu coś tam nowego opatentuję, czy, czy, czy odblokuję, to znowu będę pokazywał. No, a tymczasem żegnam się z wami. Siemano.